Ja jestem tutaj przed sądem. A ty gdzie?
Tutaj nie. Mam teraz, wpadł teraz w Boże Ciało notabene od dobrego człowieka. Mam rower trzykotny za numerem dziewięć tysięcy sześćset dziesięć. A więc jest tydzień piąty.
Napisane. O chorobcze.
Marek Konrad powiedział. Marek Konrad ma domy
Trzeba, trzeba było się pokazać.
Marek Konrad już powiedział, po prostu tam wiadomo, że wiesz, wina są i po kilkanaście tysięcy. Kiedyś byłem w takiej dobrej restauracji w Warszawie i przyszedł gruzowaty. I wziął sobie butelkę wina, napił z tej butelki tam dosłownie półtorej.
Marek, kup piwo, bo tu Nie, bo nie ma kawy.
Nie zapłacił, że Nie, nie chodzi, ja tam
Podają sprzeczne wiadomości. Jedne źródła podają, że możliwość produkcyjna fabryki była czterdzieści tysięcy rowerów rocznie, jedni, że dziewięćdziesiąt, a jedni, że dziewięćdziesiąt tysięcy w ogóle zostało produkowanych. O ile jeszcze jak jest rok...
Sorry.
No bywa, wiesz.
Dlaczego?
Będziesz gotować.
Co, kamara mniej? A ile stare, a ile...